Witam Was serdecznie w trochę nietypowym odcinku. Dziś po raz drugi jestem w Radzyminie, na cmentarzu ewangelickim przy ulicy Polnej. Gdy byłem tutaj za pierwszym razem, teren ten był placem budowy i ponieważ został już otwarty, to chciałem Wam pokazać, jak wygląda cmentarz ewangelicki wkomponowany w park. Dla przypomnienia jeszcze lokalizacja. Na środku jest taka duża fontanna. Obok niej znajduje się tablica z rysem historycznym tego miejsca. Nie będę teraz o tym opowiadał, gdyż, gdyż więcej o historii tego miejsca opowiadałem w części pierwszej. Całego parku nie będę pokazywał, gdyż nie jest to tematem tego odcinka. Pokażę tylko nagrobki, które się zachowały oraz sposób, w jaki zostały wkomponowane w ten teren. Pierwszy z nich mamy tutaj. Wygląda on jak ścięte drzewo, ale w rzeczywistości jest zrobiony z kamienia. Mamy tutaj krzyż. Na górnej części pnia zachowała się płaskorzeźba z głową Jezusa. Na dole jest tablica. Jest tutaj data zgonu czwartego stycznia tysiąc dziewięćset dwudziestego szóstego. Wdzięczna żona mężowi. Tak wygląda ten nagrobek w zestawieniu z resztą parku. Pozostałe zachowane nagrobki znajdują się przy bramie, od której może zacznę. Widzimy, została ona odmalowana. Położono także kostkę, której tu chyba nie było. Nie prowadzi przez nią wejście do parku. A znajduje się ona trochę z boku. Gdzieś tutaj za bramą znajdowała się mogiła żołnierzy niemieckich, którzy polegli w drugiej wojnie światowej. Żołnierze ci mieli zostać jednak ekshumowani pod koniec dwudziestego wieku, ale o mogile tej nie ma żadnej wzmianki na tablicy informacyjnej, która tam stoi, więc być może nie jest to informacja prawdziwa, a być może pominięta. Kolejny nagrobek także było widać już ostatnim razem. Jest to kawałek takiego krzyża, jednak nie ma przy nim żadnych napisów. Ostatnie dwa nagrobki znajdują się po lewej stronie za bramą. Pewnie zostały one odnalezione na terenie cmentarza i postawione tutaj w trakcie budowy parku. Na pierwszym z nich mamy napisy w języku polskim. Jest to grób z tysiąc dziewięćset dwudziestego dziewiątego roku.
Tu być może był kiedyś krzyż, którego jednak dzisiaj już nie ma. Drugi nagrobek w znacznie gorszym stanie. Są tutaj jeszcze pojedyncze litery. Jest widoczna data tysiąc osiemset trzydzieści dwa. Nie jestem pewien, w jakim języku są napisy na tej tablicy. Być może jest to niemiecki, skoro był to cmentarz osadników z tamtych rejonów, ale nie jestem tego pewien. I więcej nagrobków chyba tutaj nie ma. Cmentarz był w bardzo złym stanie, zanim podjęto decyzję o zagospodarowaniu tego miejsca. Prawdopodobnie więcej się nie zachowało. Podobno był on także trochę zniszczony w ostatnich latach, gdy prowadzono tutaj jakieś prace ziemne. No i dziś wygląda tak, jak pokazałem. Zdaję sobie sprawę, że rozwiązanie, jakim jest park, ma zarówno wady i zalety. Na pewno plusem takiego rozwiązania jest to, że jednak miejsce to przetrwa jakoś w świadomości mieszkańców i nie tylko. I pozwoli także uchronić przed zniszczeniem ostatnie pamiątki po cmentarzu. Z drugiej strony pewnie będą tu przychodzić też ludzie z psami, a jednak jest to teren cmentarza. Więc rozwiązanie takie pewnie znajdzie zwolenników, jak i przeciwników. I wydaje mi się, że każdy powinien wyrobić sobie zdanie samemu, mając na uwadze jednak, kto znajduje się pod tym parkiem. Dzięki wielkie za oglądanie i zapraszam na kolejne moje filmy.